This table a bunch.
Jestem o tym całkowicie przekonany.
I feel excited. You ready to just get some word in you?
Słuchajcie, czuję się podekscytowany. Jesteście gotowi, aby zasiać w was trochę Słowa Bożego?
Listen, there's a reason Jesus does this stuff, and he's good.
Jest powód, dla którego Jezus robi takie rzeczy. Przede wszystkim jest dobry.
Paid a price for redemption. He's,
Zapłacił cenę za nasze odkupienie. On jest naprawdę niesamowity.
he's really, really amazing, guys. Somebody would get thinking too much on this one and say, well, you can't pray for the sick.
Ktoś z was mógłby teraz powiedzieć, nie możesz się tak modlić o chorych.
They didn't even have an article. There might be people out here not saved.
Nawet nie było zawołania o wyjście do przodu.
Look, Luke ten says, whatever city you're in.
Być może modliliśmy się teraz o osoby, które nie są na nowo narodzone.
What city?
Wiecie, co jest napisane w dziesiątym rozdziale Ewangelii Łukasza?
Whatever.
Do jakiegokolwiek miasta udacie się.
And that's not whatever. It's whatever city.
Do jakiegokolwiek miasta udacie się.
Yeah, whatever.
On nie mówi tutaj do miasta jakkolwiek, tylko do jakiegokolwiek miasta.
You don't want to be a whatever person. It's not cool.
Nie bądź osobą, która mówi, a tam jakkolwiek.
The kingdom can't work with that.
Osoby, które często mówią jakkolwiek, nie funkcjonują w Królestwie Bożym.
But whatever city you're in, heal
Tam jest napisane, do jakiegokolwiek miasta udacie się, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są.
the sick. What sick? The.
Czyli jakich chorych konkretnie?
The.
Wszystkich. W tym jednym zdaniu Jezus zawiera wszystkich ludzi.
Come on, that's all inclusive. Whatever the.
Mówi jakiekolwiek miasto, jacykolwiek chorzy.
And tell them the kingdom's here. What's he talking about?
Nie stawia żadnych wymagań co do chorych. A więc to oznacza, że bierze pod uwagę wszystkich.
You're probably praying for people that don't even know the Lord a lot of times.
Oczywistym jest, że w takiej sytuacji uczniowie będą się modlić o tych, którzy nie są wierzący.
Whatever sick in whatever city.
Nakazał im modlić się o jakichkolwiek chorych w jakichkolwiek miastach.
Sounds like John six when they got in the pool of, of, of Bethesda.
Nie brzmi wam to jak szósty rozdział Ewangelii Jana? Pamiętacie historię o sadzawce Betesda?
Uh, the, the angel stirred the water. It says, whoever stepped in first was healed of whatever it was.
Anioł co jakiś czas poruszał lustro wody. Jest tam napisane, że ktokolwiek wchodził do tej wody pierwszy, był uzdrawiany z jakiejkolwiek choroby. Tu też mamy to słowo jakiejkolwiek.
You hear that? Now we're in a new covenant through Jesus.
Dzisiaj jesteśmy w nowym przymierzu przez Jezusa Chrystusa.
And what we just did here in getting everybody involved is amazing because he wants to teach us, stay simple, finished work, let's just believe.
To, co zrobiliśmy tutaj, jest wspaniałe. Zaangażowaliśmy wszystkich. Jezus chce, żebyśmy byli prości w naszej wierze. Chce, żebyśmy po prostu wierzyli w dokończone dzieło krzyża.
I'm convinced I'm looking at a, an army.
Jestem przekonany, że patrzę teraz na armię.
I really am. I'm not hyping this.
Nie nakręcam was teraz.
I'm looking at an army right now.
Naprawdę patrzę teraz na armię.
Just think if we all start stepping out into situations in our everyday life, not at a meeting, in our everyday lives, you start hearing people hurting, struggling, woke up this, oh yeah, I gotta take this every three hours, people at your job.
Pomyślcie, co by się stało, gdybyśmy wychodzili z naszej strefy komfortu w naszym życiu codziennym. Nie mówię teraz o spotkaniach chrześcijańskich. Codziennie spotykamy ludzi, których coś boli, którzy mówią tak, muszę brać te tabletki co trzy godziny.
You hear it all the time, guys.
Ludzie ciągle mówią o swoich chorobach.
People telling their struggles and troubles with their health and healing.
Zgadzacie się? To jest wszędzie i spotykamy się z tym na okrągło.
The number of people I'm looking at, wonder if we all just started stepping out and just praying for the people we heard that were sick.
Co by się stało, gdybyśmy my wszyscy w swoim codziennym życiu zaczęli modlić się o ludzi, których spotykamy?
You say, well, wonder if nothing happens.
Powiesz mi, a co, jeśli nic się nie wydarzy po mojej modlitwie?
Well, if we don't pray, we got that.
Wiesz co, jeśli się nie pomodlisz, to na pewno się nic nie wydarzy. Więc nie robiąc kroku wiary, będziesz miał to, czego się boisz.
So what are we losing except ourselves when we already did that?
Ryzykujemy tylko własną reputację, a mi się wydawało, że przecież już umarliśmy dla siebie.
Here's what I'm convinced of.
Wiecie, o czym jestem przekonany?
The more people we start praying for, the more things we'll see.
O im więcej osób będziemy się modlić, tym więcej będziemy widzieć uzdrowień.
And the number one reason I found that people don't pray for the sick is they're afraid nothing will happen.
Powodem numer jeden, dla którego ludzie nie modlą się o chorych, jest to, że boją się, że nic się nie wydarzy.
So Because they don't pray, they already have what they're afraid of.
Jednocześnie nie modlą się, a to gwarantuje, że nic się nie wydarzy. Jest czas, żebyśmy przestali patrzeć na siebie, na to, jak się czujemy.
So let's get past ourselves. How we feel, yeah, Christian Nike commercial.
Musimy zrobić taką chrześcijańską wersję reklamy Nike'a.
And just do it.
Jej sloganem będzie po prostu to zrób.
Serious.
Naprawdę.
Okay? Okay, enough said there. That's just enough said there.
Myślę, że nie muszę do tego niczego dodawać.
You check your bodies here and there, and when we when we're ending here, we're gonna we're gonna make sure there's there's some more things happening in the room, 'cause I just believe Jesus isn't finished doing it.
Co jakiś czas sprawdzajcie stan swojego ciała. Jak skończymy, to zrobimy coś jeszcze. I jestem pewien, że wtedy wydarzą się kolejne rzeczy.
I honestly think that as you sit there, you're gonna realize something got even better and changed.
Wierzę, że nawet teraz, gdy siedzicie, co jakiś czas będziecie zdawać sobie sprawę z tego, że coś w waszym ciele się polepsza.
In fact, if you get healed while I'm preaching, you won't just start to think, start waving your hand at me.
Słuchajcie, w żaden sposób mnie to nie rozproszy.
I'm gonna think you're saying hi.
Gdy w trakcie kazania zdacie sobie sprawę z tego, że zostaliście uzdrowieni, zacznijcie machać.
Okay? And that'll just tell me that God's still doing stuff, and I'll know how we're gonna end this thing.
To będzie wspaniałe. Już wiem, jak zakończymy tę sesję.
Okay, here's, here's what's on my heart right now in this whole praying for the sick thing.
Powiem wam, co jest na moim sercu w kontekście modlitwy o chorych.
Jesus rules his kingdom. It's in Hebrews one.
W pierwszym rozdziale listu do Hebrajczyków czytamy: Jezus rządzi swoim królestwem berłem sprawiedliwości.
With a scepter of what? Who knows what it says? Righteousness. Righteousness is a really big deal in the kingdom.
Sprawiedliwość jest bardzo istotną kwestią królestwa.
Guys, we have to understand righteousness, and we have to understand what it means to live by faith.
Musimy zrozumieć to, czym jest sprawiedliwość i czym jest życie przez wiarę.
If God says, I forgive you through the blood, then be forgiven.
Jeżeli Bóg mówi nam, przebaczam ci przez krew Jezusa Chrystusa, to oznacza, że nam przebacza.
Come on, I am not this real deep guy.
To nie jest skomplikowane. Jeżeli spodziewałeś się głębokiego i przemyślanego nauczania, to przyszedłeś na niewłaściwe spotkanie.
If you don't know me and you came for deep, you came to the wrong meeting. I'll, I will disappoint you. If the gospel was complicated and deep, I would never get it.
Gdyby Ewangelia była skomplikowana, nigdy bym jej nie zrozumiał.
If he says, I love you through the Son on the cross, then receive his love.
Jeżeli Bóg przez swojego Syna mówi nam, kocham cię, to oznacza, że chce, abyśmy przyjęli tę miłość.
If he says, I forgive you, don't keep bringing up stuff.
Jeżeli Bóg mówi ci, przebaczam ci, to nie masz w tym momencie wyliczać mu swoich kolejnych grzechów, które ci się przypominają.
Throw away guilt, condemnation, and shame. 'Cause honestly, if you're wearing guilt, condemnation, shame, your heart actually qualifies in a lot of ways.
Wyrzuć do kosza poczucie winy i potępienia. Swoją drogą, jeżeli czujesz na sobie poczucie winy, to oznacza, że twoje serce kwalifikuje się do Bożego przebaczenia.
You have a, you have life inside of you. There's something good going on inside of you if you care.
Jeśli czujesz poczucie winy, to znaczy, że na czymś jeszcze ci zależy. To oznacza, że jesteś w bardzo dobrym miejscu.
People that don't care can't be condemned.
Ludzie, którzy mają wszystko gdzieś, nie żyją w potępieniu.
Condemnation is perverse. It's a wrong way of handling things. But here's the truth.
Oczywiście Bóg nie chce, żebyśmy żyli w potępieniu, ale ludzie, którym na niczym nie zależy, nie są w stanie odczuwać potępienia.
People that don't care on the inside can't be condemned because they, whatever, they don't care.
Oni mówią, ja mam to gdzieś. Oni mają wszystko gdzieś.
I have pastored and seen so many people care so much that they're sure there's something wrong with them.
Przez cały czas mojego życia, w którym byłem pastorem, spotkałem tak wiele osób, którym zależy tak bardzo, że aż są przekonane, że coś z nimi jest nie tak.
They feel like they're not living up to how much they care about God, love God, what they're called to.
Cały czas czują się tak, jakby ich życie nie wyrażało sobą wystarczająco to, jak bardzo zależy im na Bogu.
So they tend to nitpick, fault find, or get really feeling bad about something they know that's not quite lined up in their life.
Wytykają sobie najmniejsze potknięcie.
But the whole reaction or response actually means the gospel's purified your heart to a large degree, and you have a lot of change on the inside.
Wiecie, co tak naprawdę o sercu takiej osoby mówi Ewangelia? Jeżeli twoje serce jest w takim miejscu, to oznacza, że Ewangelia w ogromnym stopniu oczyściła twoje serce.
The trouble is you identify with what's wrong instead of growing what's being made right.
Problem jest jeszcze taki, identyfikujesz się z tym, co widzisz w sobie złego, zamiast wzrastać w dobru, które Bóg już w ciebie włożył.
And all of a sudden you think you're here when you might be here.
Wydaje ci się, że jesteś tutaj, a tak naprawdę być może jesteś tutaj.
Because you're caught up trouble seeking and something that hasn't been fixed yet.
Skupiasz się tylko na tym, co jest nie tak, a w ogóle nie skupiasz się na tym, co już zostało przez Boga naprawione.
Are you following? Let me tell you what righteousness is.
Powiem wam teraz, czym jest sprawiedliwość.
Righteousness isn't right, it's righteous, it's different.
Sprawiedliwość nie jest tym samym, co posiadaniem racji.
Right makes you wrong.
Gdy myślisz, że masz we wszystkim rację, tak naprawdę jej nie masz.
Righteous makes wrong things right.
Sprawiedliwość sprawia, że to, co nie było właściwe, staje się właściwe.
Come on, you gotta get this.
Musicie to zrozumieć. Bóg patrzy na ciebie i na mnie przez pryzmat tego, do czego zostaliśmy stworzeni.
God looks at you and me for what we're created for, what we're predestined to be, what he knows from the beginning.
Przez pryzmat tego, do czego nas predestynował od samego początku.
He doesn't see you for where you've been and what you've done. He sees you through his son when you're born again.
Nie patrzy na ciebie przez pryzmat tego, co zrobiłeś. Patrzy na ciebie przez pryzmat tego, co dla ciebie zrobił Jego Syn.
It takes repentance. You have to step into that through caring enough to say, duh, what was I thinking?
Wchodzisz w tę rzeczywistość przez pokutę. Mówisz, co ja sobie w ogóle myślałem?
What was I doing?
Nie chcę takiego życia.
Man, I wasn't made for that.
Nie zostałem stworzony do życia w grzechu. Nie pozwólcie przekonać się nigdy o tym, że pokuta nie jest istotna.
Don't let anybody teach you it's not through repentance. Repent, for the kingdom of God's here.
Bóg mówi, pokutuj, ponieważ przyszło Królestwo Boże.
But repent isn't boo-hoo, I'm sorry.
Pokuta to nie tylko powiedzenie przepraszam.
Repent is changing the way you think.
Pokuta to też zmiana sposobu myślenia.
Wow, I used to live for myself.
Gdy pokutujesz, mówisz, naprawdę byłem skupiony na sobie.
Wow, I used to live at the expense of others. Wow, I used to, and now you go, man, I'm done living for me.
Żyłem kosztem innych.
What an empty street.
Kończę z tym.
Uh, man, I'm done.
Takie życie jest tak puste. W ten sposób następuje zmiana w twoim życiu.
And all of a sudden there's a shift in your life. You follow me?
Rozumiecie?
Come on, I know this sounds basic to some, but I've pastored too long to see too many people walking in levels of guilt, condemnation, and shame.
Wiem, że dla niektórych z was to brzmi bardzo podstawowo, ale jestem pastorem już zbyt długo, aby nie widzieć tego, jak wiele osób żyje z poczuciem potępienia i poczuciem winy w swoim życiu.
And honestly, I'm gonna be strong. Should never be.
Prawda jest taka, że nikt z nas nie powinien funkcjonować w poczuciu potępienia, winy czy wstydu.
Guilt, condemnation, shame are three anti-finished works of Christ. The work is finished. When a Christian's living in any of those three for a moment of time, it means he doesn't see the truth.
Jeżeli chrześcijanin funkcjonuje w poczuciu winy, wstydu czy potępienia, to oznacza, że nie widzi prawdy wyraźnie.
Doesn't mean you didn't do something wrong, but you're responding in a non-productive way.
Potępienie, wstyd i wina przeciwstawiają się dokończonemu dziełu Jezusa Chrystusa.
You're responding as if you don't understand and know him.
Jeżeli na swój upadek czy grzech reagujesz wchodzeniem w potępienie, reagujesz tak, jakbyś nie znał Chrystusa.
You're responding as if what you did is who you are when your heart's crying out for change.
Reagujesz tak, jakbyś nie znał treści Ewangelii. Reagujesz tak, jakbyś był tym, co zrobiłeś.
Are you with me? You say, yeah, but you don't know what I've done.
Dan, ale ty nie rozumiesz, co ja zrobiłem.
But what about what he's done?
Nie, to ty nie rozumiesz tego, co On zrobił.
And when you get your eyes fixed on what you've done, you can't see what he's done, so you become a product of what you've done, and you push aside without realizing it what he's done and what you become through what he's done.
Gdy skupiasz się na tym, co ty zrobiłeś, nie widzisz tego, co On zrobił. Stajesz się wtedy efektem tego, co zrobiłeś. Odsuwasz wtedy samego siebie w kąt i nie myślisz o tym, co On dla ciebie zrobił.
So then you justify condemnation. You say, well, I've been saved six months.
Usprawiedliwiasz wtedy swój stan życia w potępieniu.
I should know better. If this didn't change by now, something must be wrong with my heart.
Mówisz, ale ja jestem wierzącym od pół roku.
Maybe I'm not even saved.
Jeśli to się jeszcze nie zmieniło, to coś musi być nie tak ze mną albo z moim sercem.
I know I got a little extreme with that, but I've heard that more times than I can remember.
A może w ogóle nawet nie jestem zbawiony. Może wydaje wam się teraz, że przesadzam, ale nasłuchałem się od ludzi takich rzeczy przez lata.
I don't know. I just feel like talking about this right now.
Czuję, że bardzo ważnym jest to, abyśmy teraz o tym rozmawiali.
He rules his kingdom with a scepter called righteousness.
On rządzi swoim królestwem, berłem sprawiedliwości.
The power of the gospel,
Moc Ewangelii jest całkowicie zależna od ofiary Jezusa Chrystusa.
it hinges on Jesus' His shed blood, I understand.
Jest całkowicie zależna od Jego przelanej krwi, rozumiem to.
But you gotta give him a landing strip.
Jednocześnie musisz dać Mu przestrzeń.
It's one thing for God to be merciful, but you gotta receive his mercy.
Bóg jest miłosierny, to prawda, ale to ty musisz przyjąć Jego miłosierdzie.
I could prophesy to you all day and say God loves you and I'm right, but it's another thing for you to be loved by God.
Mogę przez cały dzień ogłaszać nad wami, że Bóg was kocha, ale czymś innym jest przeżywanie tego przez was w miejscu ukrytym.
It takes you becoming something. It takes you understanding his heart.
To ty musisz zrozumieć Jego serce.
It takes you participating and co-laboring and releasing faith so that grace has a place to land.
To ty musisz współpracować z Nim tak, aby uwalniać swoją wiarę. To ty musisz stworzyć w swoim życiu przestrzeń dla Bożej łaski.
And grace is empowerment.
A łaska jest mocą Bożą.
Yeah, you're saved by grace through.
Jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę.
So he rules his kingdom with a scepter called righteousness.
On rządzi swoim królestwem berłem sprawiedliwości.
What he does is he, he, he dubs you like a knight, I believe in the spirit.
Wierzę, że On pasuje nas tak, jak pasuje się rycerza.
You bow before him, Lord, he, boom.
Ty przed Nim klękasz.
He touches you with righteousness, and that makes you right with God.
Mówisz do Niego: Panie, jestem Twój. On dotyka Ciebie swoim berłem sprawiedliwości i to sprawia, że przed Bogiem stajesz się sprawiedliwy.
Not wrong with God, right with God. It unveils you.
Ten czyn Jezusa sprawia, że zasłona zostaje zdjęta z twojej twarzy.
It gives you access. I've met thousands of people in my life, that thousands that talk to me in a way that they don't even have confidence to pray to God when they're alone 'cause they nitpick with their lives.
Sprawia, że nagle masz dostęp do Boga. Rozmawiałem z tysiącami wierzących w swoim życiu, którzy nie mają w sobie wystarczająco odwagi, by rozmawiać z Bogiem, gdy są z Nim sam na sam.
They think they don't qualify.
Mają wrażenie, że wiecznie się nie kwalifikują, że zawsze coś z nimi jest nie tak.
Jesus qualifies you. You gotta get alone with him and be with him.
Jezus ciebie zakwalifikował.
If you're being kept from being alone with him and being with him, you won't be intimate with him.
Jeżeli coś powstrzymuje cię przed byciem z Nim sam na sam, jeżeli coś powstrzymuje cię przed intymnością z Nim, nie będziesz w stanie wydawać owoców.
How can you bear fruit if you're not intimate with him? How, how can you ever receive anything from him if you're not with him?
Jeżeli nie jesteś z Nim blisko, nie będziesz w stanie niczego od Niego przyjmować.
Come on, this is so important.
To jest tak ważne.
Like, eternal life is not a prayer that sends you to heaven when you physically die.
Wieczne życie to nie jest modlitwa, która wysyła cię do nieba, gdy umrzesz.
Eternal life is knowing the Father.
Wieczne życie to poznanie Ojca.
It's John seventeen.
siedemnasty rozdział Ewangelii Jana.
It's eternal life. Now I know on the earth we made eternal life a prayer and a promise.
Wiem, że na tej ziemi ograniczyliśmy życie wieczne do modlitwy, którą się modlimy i do obietnicy, która kiedyś się spełni.
Receive Jesus and go to heaven when you die.
Mówimy, przyjmij Jezusa, a któregoś dnia pójdziesz do nieba.
That's the gospel. That's barely the gospel.
To jest tylko jakaś malusia część Ewangelii.
The gospel is his life coming inside.
Ewangelia to Jego życie, które zamieszkuje w tobie.
His nature coming inside of you.
To Jego natura, która przychodzi do twojego wnętrza.
The gospel is old things passing away and all things becoming new.
Ewangelie podsumowują słowa: wszystko, co stare, przeminęło, wszystko stało się nowe.
It's you walking in the light as he's in the light. It's you shining as a light in your life on the earth.
Ewangelia mówi, chodźcie w świetle, tak jak On jest w świetle.
You're not waiting to go to heaven.
Nie czekasz na to, żeby któregoś dnia pójść do nieba.
Heaven came to you to come on the inside, to bring change.
Niebo zamieszkało w tobie. Przyszło do twojego wnętrza po to, aby przynieść przemianę.
We preach this little tiny piece called the gospel.
Głosimy bardzo mały wyrywek Ewangelii.
We printed it on thousands of tracts, and it's all about when you die.
Wydrukowaliśmy go na tysiącach traktatów. Skupiamy się w nich na momencie naszej śmierci.
What about when you come alive in him? You're supposed to die now.
A co z tym życiem tutaj, które mamy prowadzić dla Niego?
You die now.
Mamy umrzeć teraz, nie kiedyś.
You die now to yourself and your own ambitions and, and, and your motives that are self-centered, that thing that lives at the expense of people instead of laying down its life for others, that perverse thing.
Dzisiaj mamy umrzeć dla siebie, swoich własnych ambicji i motywów, które są egoistyczne. Dla tego czegoś, co żyje kosztem innych.
I got away from the table. I would have hit it all night long.
Dobrze, że odsunąłem się od tego stolika, bo waliłbym w niego ręką przez cały wieczór. Kilka tygodni temu byłem w kościele i powiedziałem pod koniec, nie wierzę, że nie złamałem tej kazalnicy.
I was in church a couple of weeks ago. I said, I can't believe I didn't break that thing. I, I felt like I was gonna do it to that poor table right there, so I'm staying away.
Naprawdę tamten stolik nacierpiał się tego wieczora. Nie jestem na nikogo z was zły.
I'm not mad at anybody. I didn't come here to spank you, to lecture.
Nie przyjechałem tutaj po to, żeby was sprać.
I came here to tell you who you are, to celebrate, to cheer, hopefully be another voice to sow into what these men of God and people and leaders are sowing, and just yay.
Jestem tutaj po to, żeby powiedzieć wam, kim jesteście. Chcę być kolejnym głosem, który zasiewa w was. Macie wspaniałych liderów, którzy w was zasiewają, a ja chcę do tego dorzucić.
I, I am, I am not frustrated, upset with nobody. I'm intense about the topic.
Nie jestem na nikogo z was sfrustrowany.
I see people living in lies when their hearts are
Mam wiele pasji do tego tematu, ponieważ widzę, że ludzie żyją w kłamstwie i widzę, jak ich serca są oszukiwane.
I've seen sincere folks take a hit because they weren't understanding.
Widzę, jak szczerzy ludzie są niszczeni przez szatana, ponieważ nie rozumieją prawdy.
And the fact that you care so much says everything about you on the inside.
To, że żałujesz w swoim sercu, oznacza, że jest w tobie życie.
There's a difference between being addicted and, and striving to stay high or keep doing that thing and scheming how to pull it off again.
Jest różnica między osobą, która robi wszystko, aby być cały czas na haju, która jedyne, o czym myśli, to o kolejnej dawce.
Who knows, they're still lost. They need a revelation and Jesus loves them, right? There's a difference between that and somebody that's doing that thing and they're broken about it and they can't stop crying at night and they feel terrible on the inside.
Oczywiście taka osoba może nadal pokutować, ale jest różnica między taką osobą a osobą, która upada, ale czuje się z tym strasznie i bardzo chciałaby przestać.
That person is this close to being more free <laughs> than they ever thought they could be.
Taka osoba jest tak blisko od bycia bardziej wolną, niż to jej się kiedykolwiek śniło. Problem jest następujący.
See, 'cause you get tricked into thinking you are what you do, but you are what he did.
Nam się wydaje, że jesteśmy tym, co robimy, a jesteś tym, co On dla ciebie zrobił.
And in, in the Christianity, it's not performance-based, so it ain't about you changing first, it's about you believing first.
W chrześcijaństwie nie chodzi o to, co my możemy zrobić. W chrześcijaństwie chodzi o to, aby uwierzyć.
But now you be careful about all that teaching out there that says you can claim something without any transformation and change.
Jednocześnie uważajcie na nauczania, które mówią wam, że możecie mówić, że jesteście tacy a tacy, a w waszym życiu nic się nie zmienia.
That's, that's, that's rubbish. What you believe is what brings change.
To, co przynosi przemianę, to wasza wiara.
I didn't try to change myself. I never bit my lip to be a good boy.
Ja nie próbowałem siebie zmienić. Nigdy nie robiłem wszystkiego, co w mojej mocy, aby być dobrym chrześcijaninem.
My heart's different. My life's changed. What I see has changed. I've never tried to wake up and not sin.
Moje serce się zmieniło, moja perspektywa się zmieniła.
I just don't think about it.
Ja nie budzę się myśląc o tym, że mam nadzieję, że dzisiaj nie zgrzeszę.
That freaks people out. I feel the strange quiet in here when you talk like that.
Ja nawet nie myślę o grzechu. Wiem, że ludzi to przeraża.
There's people saying, did he just say he never ever sins?
Myślicie sobie teraz, czy on powiedział, że on nigdy nie grzeszy?
See, that's how we're geared. 'Cause we're so sin conscious.
Myślimy tak, ponieważ jesteśmy tak bardzo skupieni na grzechu.
We, we have given, we have made sin mighty and powerful.
Zrobiliśmy z grzechu coś niesamowicie potężnego.
I think a whole lot more of the Spirit and grace and the finished work of Jesus.
Wydaje mi się, że według nas grzech jest dużo potężniejszy niż Duch Święty, łaska i to, co uczynił Jezus Chrystus.
But because we lord our experience over his grace, we can hardly preach this thing in church without heresy whistles, because we raise our own human experience way above his working power and ability.
Wywyższamy nasze doświadczenie ponad Jego łaskę. I dlatego nawet trudno o takich rzeczach głosi się w Kościele, bez bycia nazywanym heretykiem. Wywyższamy nasze ludzkie doświadczenie zdecydowanie ponad Jego moc i możliwości.
So we make ourselves be what we've always been and call it humility, but it's false.
Mówimy, że zawsze będziemy tym, kim byliśmy. Nazywamy taką postawę pokorą. Nie ma w tym żadnej pokory.
When you wear what he paid for, that's humility.
Gdy stajesz się tym, za co On zapłacił, to jest pokora.
He told me to reckon myself dead to sin and alive unto God in Christ.
Powiedział mi, że mam uważać siebie za martwego dla grzechu, a za żyjącego dla Boga w Jezusie Chrystusie.
So how's that conscious of sin if I'm reckoned dead to sin?
Jak mam myśleć o grzechu, skoro dla Niego umarłem?
Why do our minds always go, did he just say he's perfect? Well, nobody's perfect. What is he saying?
Czekaj, co On mówi? Że On jest doskonały?
He never sinned? I'm confused. Back up.
Że nigdy nie zgrzeszył? O co tu chodzi? Wycofujemy się.
Because we have been trained to be so sin-conscious, sin-languaged.
Zostaliśmy wyszkoleni w skupianiu się na grzechu.
A On rządzi swoim królestwem berłem sprawiedliwości.
But he rules his kingdom with a scepter called righteousness. While you were yet sinning, he sent his son.
Gdy jeszcze byłeś grzesznikiem, Bóg posłał za ciebie swojego Syna.
So your sin couldn't stop him coming.
Twój grzech nie powstrzymał Boga przed przysłaniem swojego Syna na ziemię.
His sending wasn't hinged on you cleaning up.
Posłanie Syna Bożego na ziemię nie zależało od tego, czy ty ze swoim życiem coś zrobisz, czy nie.
His sending was to clean you up. Come on, this is like basic, simple as I can possibly be, Gospel one oh one.
To Jezus przyszedł po to, aby zrobić coś z twoim życiem. To jest prawdziwe i proste przesłanie Ewangelii.
He said he did not come to judge the world.
Jezus powiedział, że nie przyszedł na to, aby osądzić świat.
Then why do people judge themselves?
Dlaczego więc ludzie osądzają samych siebie? Powiedział, że przyszedł po to, aby przez niego świat mógł zostać zbawiony.
He said, but that through me the world might be saved. He said, oh, you're gonna have my word that'll judge you in that day.
Powiedział, że w dniu swojego powtórnego przyjścia osądzi nas Jego słowo.
It's John twelve verse that.
Macie to napisane w dwunastym rozdziale Ewangelii Jana, ale trzeci rozdział Ewangelii Jana mówi o tym, że Jezus nie przyszedł po to, aby osądzić świat.
John three says he didn't come to condemn. That means give the world what it deserves.
Innymi słowy, Jezus mówi, że nie przyszedł na świat po to, aby dać mu to, na co zasługuje.
There's something about righteousness, people, that we've got to get a hold of as a, as a people.
Jest coś w nauce o sprawiedliwości, co musimy zrozumieć.
It's what'll keep you in the straight and narrow. It's what'll keep you in the momentum.
Zrozumienie sprawiedliwości trzyma ciebie na właściwej ścieżce.
It'll keep you going.
Sprawia, że nie wypadasz z rytmu i jesteś skupiony na tym, co właściwe.
It says
Jest napisane, że nawet jeśli zgrzeszymy, nie jesteśmy już pod prawem.
we're not gonna be condemned, that, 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 that even if we sin, we're not under the, the law, but we're under grace.
Nie jesteśmy pod prawem, lecz pod łaską.
It's Romans six, and then he says, so should we just not care and go ahead and sin because we're under grace and not law?
Szósty rozdział listu do Rzymian. Następnie mówi, czy to oznacza, że mamy mieć wszystko w nosie i grzeszyć?
He says, well, of course not. We already dealt with that in the beginning of the chapter.
Mówi, oczywiście, że nie.
You died to sin.
Przecież umarliśmy dla grzechu.
Isn't it amazing?
Niesamowitym jest to, że Biblia mówi nam, że mamy umrzeć dla grzechu.
The Bible says to die to sin, and we can hardly talk about that
Jednocześnie prawie, że nie można o tym mówić w Kościele, ponieważ tak wielu z nas pławi się w naszej zdolności ku grzeszeniu.
without boasting in our ability to commit it. Like everybody thinks the preacher's on risky ground when he's talking about righteousness, dead to sin.
Każdy myśli, że gdy kaznodzieja głosi o sprawiedliwości, o tym, że możemy być martwi dla grzechu, to chodzi po śliskim gruncie.
The first thing in people's mind, well, what are you saying? You don't sin? Everybody sins.
Ludzie pytają, co masz na myśli?
We're probably sinning now and don't even know it.
To, że nie grzeszysz?
We're probably sinning while we're breathing.
Przecież wszyscy grzeszą. Prawdopodobnie wszyscy grzeszymy nawet gdy oddychamy.
You know why you're laughing? Because we talk like that.
Wiecie, dlaczego teraz się śmiejecie? Bo wiecie, że to, co mówię, jest prawdą. Jednocześnie te myśli wypowiedziane na głos brzmią głupio.
And when we talk like that, we prove we have no idea what he's saying.
Jeśli naprawdę w ten sposób myślimy, nie mamy pojęcia, o czym mówi Paweł w liście do Rzymian.
So we haven't tasted the joy of righteousness. We haven't tasted a week of not even thinking about sin and actually living in the power of his Spirit and righteousness, which produces its fruit to holiness without you trying to be holy.
Nie zasmakowaliśmy jeszcze radości, która wypływa ze sprawiedliwości. Nie zasmakowaliśmy jeszcze życia, w którym nawet nie myślimy o grzechu. Życia, w którym sprawiedliwość rodzi swoje owoce ku świętości, nawet bez twojego starania się, aby prowadzić święte życie.
And then I bumped into this scripture somewhere right around Galatians.
Natrafiłem w Biblii na jeszcze jeden taki ciekawy wersecik. Gdzieś tam mniej więcej w Galacjanach.
It says, if I live in the Spirit, I won't fulfill the lusts of the flesh.
Wiecie, co tam jest napisane? Że jeśli będę żył według ducha, nie będę wypełniał żądz tego ciała.
Now that might be heresy.
Chwila, chwila, nie, nie, to na pewno jest herezja. Wiecie co, musimy się upewnić, musimy spytać się Pana, czy przypadkiem, gdy Paweł pisał te wersety, to być może z niego wylazła jakaś cielesność.
We just might have to check with the Lord out on that. Make sure Paul wasn't writing.
No bo Panie, chyba to rozumiesz.
Because you know everybody has their moments, but
Każdy ma swoje chwile słabości. Widzisz, to, że w ten sposób myślisz, sprawia, że ty masz swoje chwile słabości.
no, that's why you have yours.
Nie pozwalasz, aby Ewangelia zmieniła twój sposób myślenia.
Because you won't let the gospel change your thinking. So your thinking has no power to change your life.
I dlatego twoje myślenie nie ma mocy ku temu, aby zmienić twoje życie.
You stay the same.
Jesteś cały czas taki sam.
And then you justify what you believe through what you live instead of what you live.
Usprawiedliwiasz swój system wierzeń tym, czego doświadczasz, a twój system wierzeń powinien być ukształtowany przez to, czego on doświadczył.
He said, follow me.
Powiedział, że mamy za nim podążać i miał to na myśli.
And he meant it.
Nie powiedział, wystarczy, że będziecie mi śpiewać i mnie uwielbiać.
He didn't say just sing to me and worship. Pray to me when you're overwhelmed.
Módlcie się też do mnie, gdy jesteście przytłoczeni życiem.
He said, follow me.
Nie, powiedział, podążajcie za mną.
He said, the things I do, you'll do if you believe.
Powiedział też, że będziemy czynić te same rzeczy, co On, jeśli będziemy wierzyć.
So maybe I'm just talking about our belief system.
A więc może ostatecznie wszystko sprowadza się do tego, w co tak naprawdę wierzymy.
Please don't let human experience determine your belief system.
Nie pozwól, aby ludzkie doświadczenia definiowały to, w co wierzysz.
Let this.
Pozwól, żeby to definiowało, w co wierzysz.
I quote you several places where you died, you died to sin.
Zacytowałem wam właśnie kilka fragmentów. Fragment, który mówi o tym, że umarliśmy dla grzechu. Jest napisane, że mamy uważać siebie za umarłych dla grzechu.
You reckon yourself dead to it. It's First Peter two. He died on the cross, bearing your sin and my sin in his body on the tree.
Pierwszy list Piotra, drugi rozdział. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości.
Why? That we, having died to sin, there's another place, might live for righteousness.
Widzicie? Kolejny fragment.
You see? When you die to sin, it shifts your mind to righteousness.
Gdy umierasz dla grzechu, twój umysł zaczyna myśleć o sprawiedliwości.
What's, what's that mean, die to sin?
Czym jest śmierć dla grzechu?
It's stain, it's sting, it's memory, it's defilement, and it's desire.
Śmiercią dla grzechu jest zaprzestanie wspominania go oraz zaprzestanie utożsamiania się z jego brudem.
You wake up in the morning and say, Father, I thank you I wasn't made for the flesh.
Budź się codziennie rano i mów: Ojcze, dziękuję Ci, że nie zostałem stworzony do życia w ciele.
I thank you I was to live in and out of my spirit. I thank you, Father God, that I am not prone and destined to sin at every waking hour.
Jestem stworzony do życia według ducha. Dziękuję Ci, Boże mój Ojcze, że nie jestem skazany na grzeszenie każdej godziny mojego życia.
Your life is on the inside of me. You're the one that washed me clean.
Twoje życie jest we mnie, Ty mnie oczyściłeś.
You're the one that filled me with who you are. And I agree with your judgment towards me, holy, blameless, and above reproach, Colossians one.
Sam wypełniłeś mnie tym, kim sam jesteś. Zgadzam się z Twoim sądem nad moim życiem. Osądziłeś mnie przez Jezusa Chrystusa.
And I thank you for loving me and washing me and making me brand new.
Powiedziałeś, że jestem czysty, święty, bez skazy i bez nagany.
Now, do you think somebody's gonna be sincere talking like that to God and then walk out and just feed their flesh?
Dziękuję, że oczyściłeś mnie i sprawiłeś, że jestem całkowicie nowym stworzeniem. Czy naprawdę uważacie, że ktoś, kto w ten sposób codziennie rano będzie się szczerze modlił, następnie po takiej modlitwie będzie szukał okazji do grzechu?
Do you think I found a way to, to sin and get away with it? Or do you think I found a way to think apart from it and live free from it?
Czy naprawdę myślicie, że to, o czym wam głoszę, jest wymówką dla grzechu w moim życiu?
And you can hardly talk about it in the church because we so empower the ability to sin in our minds and our language.
Czy być może naprawdę znalazłem sposób, aby być od grzechu wolnym? Ledwo co da się coś takiego powiedzieć w kościele głośno. Jest tak dlatego, ponieważ tak bardzo wywyższamy grzech w swoich myślach i swoim językiem.
And somehow we think perfection,
Wydaje nam się, że celem jest absolutna doskonałość, a nie czystość.
pure in heart, see God.
Ci, którzy są czystego serca, zobaczą Boga.
No wonder Satan has this stuff.
Wcale się nie dziwię, że szatan tak bardzo nam to wszystko pomieszał.
So now it's an argument over perfection rather than purity.
Myśląc sprawiedliwość, myślimy perfekcja, a nie czystość.
Purity will take you into places you've never been. You'll live in conduct and purity you didn't even think was possible.
Czystość sprawi, że będziesz żył życiem, o jakim nigdy nie marzyłeś.
Ona sprawi, że będziesz żył życiem tak świętym, że będziesz tym całkowicie zadziwiony.
So maybe the argument isn't perfection, maybe it's life change.
Może celem nie jest całkowita perfekcja, tylko całkowita przemiana życia.
Maybe I didn't say one time out of my heart that I haven't sinned since I was born again, or I haven't sinned in the last month.
Ani razu nie powiedziałem, ani nie pomyślałem w moim sercu, że nie zgrzeszyłem ani razu, odkąd się nie narodziłem na nowo.
I can tell you this, I don't think about
Nie mówię też, że nawet nie zgrzeszyłem w ciągu ostatniego miesiąca.
it. And if I would mess up, in the sense of what we call sin, mess up, sin, don't you think I would know it immediately if I'm in communion with God?
Powiem wam jedno, nawet nie myślę o grzechu. Jednocześnie, czy nie uważacie, że gdybym w cudzysłowie zawalił, to nie wiedziałbym o tym od razu, skoro jestem w tak bliskiej społeczności z Bogiem?
Don't you think I'd run right to him and thank him for the truth in my life that separates me from that action and how he empowers me to live free from that thing that used to own me?
Czy nie uważacie, że widząc to, co zrobiłem, momentalnie odciąłbym się od tego, co zrobiłem i podziękowałbym Bogu za to, że uwolnił mnie od grzechu?
Don't you think it's enough to want to be perfection, to want to be pure, to want to walk holy?
Czy nie uważacie, że momentalnie bym pobiegł w Jego stronę? Czy nie uważacie, że wystarczy, abyśmy w naszych sercach pragnęli czystości i świętości?
Don't you think grace will meet you there when you know you can't perform it on your own?
Czy nie uważacie, że to wystarczy, aby Boża łaska spotkała się z naszym pragnieniem? Przecież Bóg bardzo dobrze wie, że nie możemy żyć czystym życiem o własnej sile.
But if you don't believe what he paid for, how will you walk in the grace that makes it fruitful?
Jeżeli jednak nie wierzysz w to, za co On zapłacił, to jak masz skorzystać z Jego łaski?
Come on. If you're saved by, by grace through faith, and you don't wrap any faith around what we're talking about, how will you receive any grace for change?
Jeżeli jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę, to gdy nie złożysz swojej wiary w te prawdy, o których mówię, nie otrzymasz żadnej łaski ku przemianie.
So what is it possible to live as human beings filled with the Spirit?
Co jest możliwe dla człowieka, który jest wypełniony Duchem Bożym?
Does anybody even really know? Have we went after that thing strong enough?
Czy ktokolwiek z nas tak naprawdę to wie?
Or if somebody did kind of find out, can he even talk about it without getting stoned in men's minds?
Na razie wychodzi na to, że gdy ktoś odkrywa, jak może wyglądać życie w Duchu Świętym, to inni ludzie kamienują go za to w swoim umyśle.
Here's my question.
Mam pytanie do was.
What is it possible to be when you receive the full measure of the grace that he paid for for the cross?
Jak może wyglądać twoje życie, gdy przyjmiesz pełnię łaski, za którą On zapłacił na krzyżu?
Tell me what that man looks like.
Powiedz mi, jak takie życie może wyglądać?
And that's what I pray for to be.
Wyobraź sobie to. I teraz pomyśl, że Bóg do tego cię powołuje.
Now see, we ought to all just go after what that looks like.
Czy takie życie w pełni Bożej łaski ku przemianie nie powinno być celem nas wszystkich?
And not let anybody talk you out of it. Don't compare yourselves amongst yourselves.
Nie porównujcie się ze sobą nawzajem.
Don't let anybody talk you out of truth.
Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek was przekonał o tym, że prawda jest inna.
You see, I don't have to stand up here and talk about how much you have to sin and how much you don't have to sin.
Widzicie, ja nie muszę, stojąc tutaj, mówić wam, jak często można grzeszyć, a jak często nie można grzeszyć.
What my life might look like.
Co można robić, a czego nie można robić. Jak wygląda moje życie, a jak ma wyglądać wasze.
You live with yourselves, your conscience is before God.
To wy żyjecie ze sobą i swoimi sumieniami.
The cleaner you walk, the cleaner you live in this thing called righteousness, the more you're here, the more you understand and the more you live this way.
Im czystsze będzie wasze życie, im bardziej będziecie trwać w objawieniu sprawiedliwości, tym bardziej będziecie połączeni z Bogiem, tym większe będzie wasze zrozumienie i tym większe będą wasze owoce.
It's just a guarantee. So it ain't something to argue over.
Tak po prostu jest. To nie jest coś, o mamy się kłócić.
It's not a theological dispute.
To, o czym mówię, nie jest żadnym powodem do teologicznych dysput.
I wish we would just grow up and get past all our little theological debates that have never accomplished one single thing for the Not one single thing.
Chciałbym, żebyśmy zakończyli nasze teologiczne dysputy, które nigdy nie zrobiły niczego dla Królestwa Bożego.
It has caused pride, it's made men right, it's made men wrong, and we've missed the gospel the whole time.
Teologiczne dysputy jedynie sprawiają, że wydaje się, że jeden człowiek ma rację, a drugi jej nie ma. To jest jedyne, co one osiągają.
I'm not talking about a theological dispute.
Ja nie mówię teraz o teologicznej rozprawie.
I'm talking about Grace sufficient to change and a faith that allows it to flow.
Mówię o Bożej łasce, która jest wystarczająca, aby zmienić nasze życie. Mówię o wierze, która pozwala, by ta łaska przez nasze życie przepływała.
Because if you're not releasing faith in this area, you're not receiving empowerment in this area.
A bez łaski w swoim życiu nie masz mocy do tego, by się zmienić.
So of course your life looks the same. And in time, you'll judge yourself. In time, you'll get condemned.
Po czasie sam zaczniesz siebie osądzać.
In time, you'll feel like you're not what you need to be.
Będziesz miał wrażenie, że nie jesteś osobą, którą już powinieneś być, albo dasz się zniechęcić.
Or you'll get confused or harden your heart and say, whatever, God knows we're always gonna miss it.
Dojdziesz do wniosku, że przecież Bóg wie, że zawsze będziemy upadać.
At least he loves me, I hope.
Będziesz miał nadzieję, że przynajmniej cię kocha.
But you'll stop living your convictions and you'll let it change.
Jednak będąc w tym miejscu przestaniesz żyć w zgodzie ze swoimi przekonaniami.
I hope I'm making sense to somebody.
Poza tym twoje życie nigdy się nie zmieni.
I don't know how I got on this. This is very different to me.
Mam nadzieję, że ma to dla was sens.